Chciałem tak w sumie nagrać pokrótce, bo nie mam dzienniczka pod ręką. Moje krótkie przemyślenie, bo wróciłem teraz do rodzinnych stron. Mamy godzinę około północy w sumie, a ja sobie spaceruję tutaj po okolicy, tak jak kiedyś. I w sumie rozmyślam troszeczkę, bo moi znajomi, moi przynajmniej wtedy jeszcze przyjaciele, a przynajmniej tak, tak mi się wydawało. Tak teraz z perspektywy dzisiejszej to w sumie nie są moi nawet przyjaciele, bo w sumie to nie dawali mi wsparcia, bo prawdziwy brat, prawdziwy brat powinien być po naszej stronie, nieważne co. Czy się z nami zgadza, czy nie zgadza. Czy nasza droga się pokrywa, czy nie. Tak w ten sposób, żeby cały czas być lepszym od siebie nawzajem, żeby się nawzajem wzmacniać. Kurde, szkoda, że tego nie jestem w stanie pokazać, ale nie, za cholerę tego nie widać. Ale drzewo po prostu tak pięknie kołyszą się na wietrze i teraz puszczają kwiaty i ja pierdzielę, jakie to jest piękne. No tak, ale troszeczkę odszedłem od tematu. Chodzi mi o to, że pewna, pewien etap, wiadomo, kończy się w życiu i to, że wyjeżdża się, to robi się nowych znajomych, po prostu zaczyna się robić coś innego, to jest jedna rzecz. I wiem, że o tym się często powtarza, że to nie są twoi znajomi, zresztą nie są twoi przyjaciele, jak to Hamza powtarzał. To jest jedna rzecz. Jedną rzeczą jest słuchać o tym. A drugą rzeczą jest to, żeby przeżyć to na własnej skórze. U mnie w sumie wyszło to lekko, znaczy poniekąd lekko, bo z moim domniemanym najlepszym kumplem pokłóciłem się parę razy, w zasadzie z mojej winy, ale zranił mnie w sumie do momentu, że naprawdę chciało mi się płakać. Chyba widać teraz te drzewa? Tak, kurwa, zajebiste, nie? W sumie zranił mnie porządnie. W sumie nie wiem, czy... Kurwa, jakie to jest piękne, ja pierdzielę. Zajebiste, co?
Kurde, rozprasza mnie to niesamowicie, ale naprawdę dawno tego nie widziałem, żeby tak ładnie rozkwitło. Chyba cieszę się z wiosny, naprawdę. Doc- Jestem wdzięczny za to, że tutaj przyjechałem i że to tak rozkwitło. Kiedy ostatnio tutaj byłem, to były wycięte wszystkie krzaki. Nie wiem, wracając. Inną sytuacją jest słuchać o tym, a jeszcze inną jest przeżyć to na własnej skórze i faktycznie warto się zastanowić nad tym, czy przyjaźń, co my uważamy za przyjaźń, jest tak naprawdę przyjaźnią, czy to nie jest po prostu fakt tego, że to są osoby, z którymi robimy daną rzecz. W moim przypadku były to papierowe er pe gie. Gdy przestałem, to w zasadzie zerwał się kontakt. A mogłem w sumie o tym pomyśleć już wcześniej, kiedy kiedyś dawno robiłem swoją rzecz i zamiast zyskiwać wsparcie, to byłem wyśmiewany. Nie popełnijcie mojego błędu i zastanówcie się, czy wasze, wasze grono przyjaciół, czy tam przyjaciel faktycznie wspiera to, co robicie. Póki co nara. Hipokryta out.